Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Słuchajcie, już dawno gawędy żadnej nie było. To sobie pomyślałem, że ja wyjdę z wprawy gawędziarskiej. Wy natomiast odzwyczaicie się słuchać tych moich gawęd, wysłuchiwać ich. Wysłuchiwać tych moich gawęd się odzwyczaicie. No i będzie nieszczęście. Albo szczęście. Dobrze, zasadniczo nieistotne co będzie. Istotne jest to, że chciałem wam dzisiaj opowiedzieć o takim popularnym obecnie sporcie, popularnej pasji, jaką jest mudlarking. Mudlarkowie, ludzie, którzy przeszukują koryto Tamizy, koryta kanałów w poszukiwaniu rzeczy, artefaktów, które zgubiono w zamierzchłej przeszłości. Ale jak z tym było na początku? O tym opowiem za momencik. Cofniemy się, oprzemy się o czasy wiktoriańskie, choć mudlarking jako sposób zarobkowania na terenie Londynu wydaje mi się sposobem znacznie starszym, metodą znacznie starszą. Myślę, że to w sumie odkąd Londyn stał się portem, w jakimś stopniu był to sposób zdobywania środków do życia przez ludzi ubogich. W czasach wiktoriańskich to się nasiliło, a ja tutaj się będę opierał o książkę Henry'ego Matthew. On był takim wiktoriańskim dziennikarzem i kronikarzem. Zresztą będziemy go przywoływali w kilku miejscach mojej dzisiejszej gawędy. No i w oparciu o to, co wyczytałem w jego opracowaniu, opowiem tą historyjkę. No i tyle chyba tytułem wstępu, przydługiego wstępu. Tyle. Zapraszam Was na opowieść. Gdybyśmy mogli wrócić do tego wiktoriańskiego Londynu i udać się nad brzeg Tamizy przy niskim odpływie, z pewnością zobaczylibyśmy, obserwowalibyśmy ciche ludzkie postaci w wieku od lat praktycznie pacholęcych w górę, zgięte i pochylone, często po pas unurzane w mokrym błocie. Grzebali w tym mule. Ich szmatławe ubrania, ich kończyny pokryte były błotem śmierdzącym, które obejmowało w zasadzie wszystkie rodzaje brudu trafiającego do rzeki. Ale to w błocie i w kanałach ci ludzie szukali skromnych bogactw, które zostały wyrzucone lub zgubione, czy też może wypadły za burty statków zacumowanych na Tamizie. Te umorusane, zgięte postaci ludzkie To były tak zwane błotniaki, padlinożercy w londyńskiej rzece, którzy podtrzymywali swoją egzystencję, sprzedając artykuły zalegające w mule na dnie rzeki i kanałów. Szare takie życie. Henry Mayhew, 1812-1887, kronikarz i dziennikarz wiktoriańskiego Londynu, pisał: te biedne stworzenia są z pewnością najbardziej opłakane w swoim wyglądzie. Jemu również zawdzięczamy określenie błotny skowronek. To dzięki niemu ono powstało, ukuło się. Tutaj też pewna geneza słowa mudlark się musi pojawić. Słowo mudlark, które oznacza ulicznika, osobę, która szuka wartościowych rzeczy w mule rzecznym, a pierwszym członem jakby tego słowa mudlark jest słowo mud, oznaczające błoto. Według Mayhew większość błotniaków mieszkała w pobliżu rzeki i zbierała się nad brzegiem tejże, gdy rozpoczynał się odpływ. Kiedy poziom wody był wystarczająco niski, rozpraszali się i rozpoczynali swoje poszukiwania, swoją pracę wśród statków zacumowanych na brzegu rzeki. Przeczesywali dno, zbierając w błocie kawałki węgla, żelaza, liny, kości, miedziane gwoździe, które spadają ze statków podczas kiedy one leżą na burtach, bo tak tutaj one trwają w czasie odpływu, leżą na burtach wzdłuż brzegu. Mudlarkowie działali od Vauxhall Bridge praktycznie do Woolwich. Ci, którzy pracowali bliżej wschodniego krańca, tam były stocznie, zarabiali więcej, odzyskując więcej łupów, które podczas odpływów zabierała woda. Trafiały one w muł. Mudlarkowie żyli na marginesie prawa, często ten margines przekraczając, wychodzili poza jego ramy. Matthew pisał, że czasami młodsze i odważniejsze błotniste skowronki podejmują się kradzieży resztek z pustych barek węglowych. A jeden mały koleżka, z którym rozmawiałem, to słowo Matthew, będąc ostatnio złapanym na akcie tego, na tym wykroczeniu, musiał odbyć karę 7 dni w więzieniu, choć karę, jak mówił, lubił znacznie bardziej niż błoto, bo gdy był w więzieniu, miał płaszcz, buty i pończochy, choć nie za dużo do jedzenia. Ale miał też suche uszko, które nie zawsze na niego czekało, kiedy był człowiekiem wolnym. Smutne było ich życie. Mudlarkowie sprzedawali węgiel miejscowym biedakom, a do sklepów szmacianych, to się tak nazywało, zabierali żelastwo, kości, liny, gwoździe miedziane, fragmenty rur, inne przedmioty wyłowione na brzegu.
A na brzeg przychodzili handlarze, paserzy, którzy kupowali takie przedmioty bardziej gorące, bardziej nielegalne, bo i takie się zdarzało znaleźć mudlarkom, często owoce przestępstwa. Jeśli natomiast mudlark wyłowił jakieś narzędzia, zazwyczaj zanosił je marynarzom pracującym na pokładach statku, gdzie wymieniał je na chleb i mięso. Mayhew uważa, że ich średnie zarobki wynosiły trzecią część pensa na dzień. To bardzo mało, pokojówka, mając wikt i opierunek, zarabiała 3 pensy dziennie. Jednym z zagrożeń zawodowych, z którymi borykali się mudlarkowie, były urazy gołych stóp. W kontakcie z ostrymi przedmiotami, w trakcie brodzenia po mule, które tam się kryły. Ponownie odwołam się do relacji Matthew, który pisze o pewnym młodym chłopcu. To znowu będą jego słowa. Kiedy poznałem Alfiego, wbił mu się miedziany gwóźdź w stopę. Spowodowało to chorobę trwającą przez 3 miesiące. Jego matka musiała nosić go codziennie rano na plecach do lekarza. Higiena, brud, wielki smród. W 1867 roku autor i dziennikarz James Greenwood opowiedział historię kolejnego mudlarka, który wszedł do kanału, stracił orientację, gdy światło zgasło na zewnątrz i utknął w rurze kanalizacyjnej, nie mogąc się z niej wydostać. Woda zaczęła się podnosić, on przeżył przypływ, ale został bardzo dotkliwie pokąsany przez szczury. Kolejny taki drastyczny przykład. A teraz zastanówmy się, ile ich nie przeżyło, ilu ich nie przeżyło. O wielkim smrodzie i regulacji Tamizy opowiadałem w filmiku, do którego kartę znajdziecie tutaj, na górze. Historia, którą dziś opowiedziałem, działa się w zasadzie w tamtych czasach. Nazwa Mudlark zachowała się obecnie, tylko jak wiecie, dziś dotyczy ona poszukiwaczy, kolekcjonerów, hobbystów, którzy nad rzekę schodzą nie po to, by uzupełniać środki do życia, tylko po to, by szukać przedmiotów do swoich kolekcji. Chodzą tam z wykrywaczami, poszukują na oko. Dzisiaj to kosztuje, muszą zapłacić za licencję. Nie we wszystkich rejonach Londynu wolno szukać. Obostrzenia, jeżeli chodzi o głębokość poszukiwań, dosyć drastyczne. W pierwszej fazie chyba, z tego co pamiętam, przez pierwsze 2 lub 3 lata wolno poszukiwać do głębokości 7 cm. Potem, jeżeli mamy dobrą opinię, jeżeli oddajemy fanty do muzeów, współpracujemy z muzeami, możemy zabiegać o statut jakby wyższej kategorii tego mudlarka i wówczas wolno nam poszukiwać do 1,20 m. Tamiza jest potwornie zaśmieconym rejonem, do dzisiaj niezbyt higienicznym, no ale bardzo fantonośnym. Obejrzeć to możecie na filmikach choćby Mariusza Cieplucha, Golden Mańka, on tam pokazuje. Odyn uwielbia Tamizę, ciągle nad nią próbuje wrócić, bo poszukiwania tam mu się podobały. Znam wielu innych poszukiwaczy, którzy wyciągają stamtąd niesamowite i piękne rzeczy, stare rzeczy. Natomiast historia początków tej, nie wiem, fachu, mudlarkingu, no sięga znacznie głębiej w czasie i ociera się o smutną konieczność, kiedy ludzie w tym rejonie byli niezwykle biedni, rzeka była śmierdząco mordercza w ten sposób, a oni, aby móc egzystować, móc funkcjonować, dali początek poszukiwaniom w jej korycie. Taka opowiastka z nad Tamizy. Ilustrowały ją zdjątka z książki pana Matthew. Ilustrowały ją jakieś tam fotografie Mariusza i innych mudlarków. Mam nadzieję, że opowieść Wam się podobała. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. No i zapraszam w przyszłości na kolejne filmiki. A teraz bądźcie zdrowi, uśmiechajcie się często i nie pchajcie się do śmierdzących rzek, żeby przebić nogę w mule. Pozdrawiam.